Dzień dobry, dzisiaj gramy sobie w Simsy. Dzisiaj zrobimy coś z tym, z tą dużą przestrzenią, która trochę nam oszpeca naszą kuchnię i salon, więc może zacznijmy, ale najpierw ja chcę powiedzieć i pochwalić platformę, na której pracujemy, czyli YouTube. Zrobili aktualizację taką bardzo fajną, w ogóle kocham ostatni update YouTube'a i mamy kartę społeczność. <laughs> Więc od teraz mogę wam robić ankiety i mogę wam robić inne fajne rzeczy na karcie społeczności, nie musicie już chodzić na mojego Twittera, aczkolwiek tam też zapraszam, bo tam będą takie bardziej e, vlogowe rzeczy i takie bardziej lifestyle'owe, a na społeczności będą takie, wiecie, typowo YouTube'owe. Taki jest plan. No, wy to widzicie, ten film chyba dwudziestego któregoś. No już ogólnie listopad się kończy, więc może być tak, że po prostu machnę się w filmach i, i późniejszy film zobaczycie po grudniu, bo wiecie, w grudniu vlogmasy. E, no cóż, my w ogóle czekamy, aż się załaduje. Możecie zasubskrybować kanał. Mm, jestem podjarany, bo mamy kartę społeczność, kochani. O drugiej w nocy mi przyszło powiadomienie, że odblokowaliśmy kartę społeczność. Nie wiem, jaki jest teraz limit na kartę społeczność, ale ja na swoich obu kanałach mam kartę społeczność. Ale wiem, że nie wszystkie kanały dostają, bo widziałem takie, które nie mają jeszcze. Więc mi się wydaje, że dwieście pięćdziesiąt to jest aktualny limit, żeby mieć yy, społeczność, nie? Więc fajnie, mamy kartę społeczność, <laughs> haha, mo- mogę wam robić ankiety, jeszcze tam nic nie wstałem, dopiero dzisiaj wstaję, bo yy, nie, dzisiaj, nie wiem, możecie wpaść, zobaczyć, czy coś jest tam jest, chyba że usunęli już, bo to tak bardzo możliwe, bo to taka aplikacja. Dobra, zobaczcie, ale ogólnie wracając do tematu budowy, to my w ogóle sobie dzisiaj zrobimy sobie taki dłuższy film, yy, bo po prostu <laughs> listopad mi się kończy, no i... A musimy coś zrobić. Dobra, tutaj nasza Weronika Walker zdobyta sprawność fizyczna. Ty, no to super. Aha, bo ona pływa. Omg. A to Weronika. Musimy coś zrobić z tą przestrzenią. Czy wy widzicie, jaka tu jest przestrzeń? Mamy tutaj takie coś i nie mam pojęcia, co tu zrobić do cholery, nie? Tutaj tak samo, też nie mam pojęcia, co tu zrobić. I co my tutaj zrobimy, nie mam pojęcia. Musimy sobie jakoś poradzić z tym problemem, a problem nie jest mały, od razu mówię. E, no i cóż. Może zacznijmy. Może zaczniemy od wstawienia drzwi wszędzie, gdzie są potrzebne. E, więc po prostu mamy tutaj, które by tu drzwi wybrać? Ja myślę, że te są takie najbardziej pokojowe chyba. Z trzema panelami. Są mega spoko. Dobra, więc zrobimy sobie na pewno tutaj drzwi. Mm. Zrobimy te drzwi tutaj, żeby tu chociaż było... Aha, teraz nie możemy jeszcze wstawiać niektórych rzeczy, bo nie mamy kodu. Zawsze trzeba wpisać na początku B B Move obiec on.
Teraz mamy już takiego fajnego cheata włączonego. E, w ogóle nie wiem, czy wam mówiłem, ale jak ja skończę ten dom, to ja wam go oczywiście dam do pobrania. Będziecie mogli sobie go pobrać fajnie. E, no i będziecie mogli sobie też mieć taki sam dom, jaki ja mam. Tutaj się zastanawiam, czy nie zrobić jakby takiego, takiej ściany, która od-, będzie oddzielała kuchnię, ale być może ten pomysł nie jest zbyt fajny, bo, e, zobaczcie, ta, tu są takie drzwi, takie puste drzwi. I się zastanawiam, czy po prostu tego tutaj tak nie dać i tutaj nie zrobić ściany. Wiecie, o co chodzi, nie? Więc myślałem nad takim czymś, czy by tutaj nie zrobić, żeby po-, trochę ta przestrzeń wyglądała inaczej. E, ale nie, bo jakby tutaj było to, to moglibyśmy postawić parę razy obok siebie to, nie? E, i nie wiem właśnie, jakby to wyglądało. A to jest na ile szeroka rama wejściowa. No zobaczcie, jak to, jakie to jest fajne. I to by naprawdę mogło spoko wyglądać. Tylko nie wiem, czy to ro-, robić, czy mamy to zrobić. Tutaj możemy coś takiego zrobić, ale na razie bym chyba odpuścił. Mm, I idźmy po te drzwi, trzypanelowe drzwi, tak? Bo potrzebne nam są trzy panelowe, które to jest, są z trzema panelami, tak, dobra. No i git. Mm, ja tu będę obracał. Aha, tutaj nie mogę obracać, muszę tak obracać. No cóż, życie. Tutaj sobie damy te drzwi, żeby one były, żeby tutaj było dużo pomieszczenia. I tutaj nad tym pomieszczeniem miałem tak, taką wenę, że tu możemy zrobić albo jakąś mega szeroką łazienkę, y, albo jakąś kwiaciarnię po prostu i zrobimy sobie tu dużo kwiatków fajnych. Mogłoby być to fajne, aczkolwiek nie wiem, czy możemy marnować, czy możemy sobie pozwolić na takie marnotrawstwo. Mm, no cóż. Teraz to pomieszczenie. Nie wiem, czy tutaj dać drzwi po tej stronie, czy po tej. Chyba lepiej będzie po tej, wiecie, tak mi się wydaje. Tak lepiej będzie, no. Tak robimy. E, no i jeszcze tutaj do tej, bo tu będzie sypialnia, jak dobrze wiecie. Więc tutaj sobie też zrobimy takie, takie oto fajne wejście. Yy, dobra, teraz tutaj. Tutaj będzie pralnia, aczkolwiek w Simsach nie ma pralek. Więc jest pewien problem. No i tak o sobie zrobimy. Tu jakby się uprzeć, wyszłyby dwie sypialnie. Ale my się nie będziemy up, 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 upierać. No. No właśnie, nie będziemy tego robić. No i co, dobra. No jest, mamy wszystko. Tylko teraz jeszcze pora na drugie piętro, bo tutaj też trzeba drzwi pododawać, żeby tutaj wszystko ładnie grało. No to tak. Sypialnia numer jeden. Ta sypialnia jest balkonowa, jak widzicie, jest balkon. Eee... Tu będzie sypialnia numer dwa. Ten to jest chyba mój faworyt, bo zobaczcie, ile jest balkonów. Niby... Niby... Ej, bez kitu jest tu jeden balkon, ale taki duży. Dobra, nieważne. Gówniany by był za mnie projektant domów, nie? Bo zobaczcie, no kurczę, takie jakieś dziwne są te korytarze. I dużo marnotrawstwa przestrzeni. Ta sypialnia też będzie kozak. Tutaj chyba zrobimy sobie tą małżeńską. Albo małżeńską bardziej na dole. Dawajcie babci, to zrobimy. Albo jakiegoś dzieciaka. Nie wiem, to się jeszcze zobaczy. Albo tej. Albo tej, jak ona tam miała. Weroniki.
No cóż, ej, zobaczcie, można połączyć. Ale zajebiste. Ale dobra, my z tego nie korzystamy. Idziemy zatem na dół. Na dół idziemy i musimy coś zrobić, ale nie mam pojęcia co. Ta sypialnia jest giga duża. Nie mam pojęcia, co tu zrobić. W sensie, nie wiem, nie mam pojęcia co tutaj. Na pewno będę chciał, żeby tutaj był telewizor. E, to jest bardzo ważna rzecz. E, łóżko, takie duże, fajne łóżko. Szafa jakaś. I tu będzie tam małżeńska właśnie. I tutaj też będzie taka sypialnia. Ej, czekajcie, mam pomysł lepszy w sumie nawet. Wiecie co zrobimy? Zrobimy coś naprawdę giga, gigaczadowego. Eee, robimy tak. A będę kichał. Przepraszam. Możecie na zdrowie napisać w komentarzu. <laughs> Dobra, tutaj będzie jedna łazienka i tutaj zrobimy jedną taką prywatną łazienkę e, dla naszej kochanej. E, nie, tutaj z pięcioma, to te, z tych drzwi korzystamy. I tutaj zrobimy prywatną łazienkę, czajcie, no bo tutaj wiecie, to już jest wyższy poziom, kochani. No i tutaj trzeba byłoby się zająć jadalnią, to zajmiemy się teraz. No i jeszcze w tym filmie chciałbym pomalować ściany. Będzie dłuższy odcinek, bo mi miesiąc się kończy, no i musimy po prostu upchać jakoś to wszystko w jednym odcinku, więc dzisiaj jest taki odcinek po prostu zbudowania, taki zwykły, nie mam pojęcia jak go nazwać nawet. Ale dobra, idziemy do jadalni. W jadalni nie będziemy robili baru, bo mam taki plan, że bar sobie zrobimy w piwnicy. Czajcie mieć bar w piwnicy i tam będzie taka sala imprezowa i tam będą takie duże imprezy robione. Więc będzie normalnie super. I jaki by tutaj wziąć, yy, wziąć stół? Ja myślę, że powinniśmy wziąć jakiś stół taki modernistyczny. Modernistyczny, ale może nie aż tak. Nie, ten jest spoko. Tylko ja bym go podwoił. Wiecie? Tak o. Że zrobił po prostu większy. Nie patrzcie, jaki stół kozacki. Trochę dziwny, taki popapraniec wyszedł trochę nam. A nie ma podwójnego? Czemu nie ma podwójnych stołów? No to cóż, no to tylko jeden, ale skoro tylko na jeden się zdecydowaliśmy, to przesuniemy go bardziej tu. No i będzie normalnie S. No i dobra, robimy ten yy, krzesełka. Jakie krzesełka by powybierać? Yy, ja myślę, że jakieś takie też fajne, takie może. Są super. Podobają mi się mega. I robimy sobie tutaj tak. O. Patrzcie, jaki duży ten. Mamy siedmioosobową rodzinę, nie? A tu jest y, osiem. Jest dla dodatkowego gościa, wiecie, na Wigilii jest dodatkowy gość. Się daje sianko pod obrus, no to tutaj też tak będzie. E, no i damy jeszcze jakieś tutaj e, mm, rzeczy fajne, tylko nie wiem zbytnio jakie dać tutaj. Więc może najlepiej chyba, jak się nie ma pomysłu, to nic nie dawać, ale my na pewno nic nie da, my na pewno coś damy. Owoce chyba klasycznie polecimy.
No, no super, owocki będą do poczęstunku. Yy, no i super, chyba tyle starczy. A to co to jest? To są koperty księżycowy dodatek. W ogóle czemu my nie mamy żadnych dodatków? W sensie trzeba chyba kupić dodatek, nie? Tak mi się wydaje, tak dobrze zapamiętałem, czy nie? Chyba dodatki się kupuje, więc może kupimy jakiś fajny dodatek, bo mi się ta jakaś wyspa... Tylko nie ogarniam dodatków. E, czekaj, bo ja miałem te, taka lampa fajna. I B ktoś z TikToka, bo, bo nie wiem zbytnio... Nie pamiętam nazwy, ale był tak, była taka fajna lampa nad tym i to przytulnie wyglądało. To była ta lampa? Nie, bo ona tak nisko była. A my mamy wysokie ściany chyba. To my nie damy rady. No dajmy i tak lampę taką większą. Niech będzie nad jadalnią, niech będzie oświetlała drogę do jadalni. No i dobra, jadalnia wyszła super, ale to nie koniec jadalni, bo jest za mało przytulnie i tak. Na pewno damy jeszcze jakiś dywanik, ale damy też kwiatki. Kwiatki myślę, że takie, ale bardziej je ustawimy, wiecie, tak o. No i super. E, tylko tak, no, wiecie o co chodzi, nie? O tak, i druga doniczka będzie... Będzie tutaj. O. No i zobaczcie, jakie fajne kwiatki. Wygląda to ładnie. Podoba mi się. Tylko problem jest taki, że jeszcze tutaj i tak zostaje dużo miejsca. Więc na siłę moglibyśmy jeszcze tutaj zrobić ścianę, ale po co robić tutaj ścianę, jak tutaj ściana jest niepotrzebna, nie? Mm. Co by dalej zrobić? Co by dalej zrobić, kochani? Ja wiem. Ściany. Trzeba skomponować ściany. I ja mam pomysł na ścianę, jaka była. Była taka fajna ściana. Nie, to nie była ta, była takie coś, ale na dole bardziej. Nie pamiętam, które to było. Które to było? Jak myślicie? Czekaj, to? Podstawowe pastele. Tu może jakiś taki wybierzmy kolor. Ten jest ładny. Ten jest taki jakiś zielonkawy, to ten niezbyt. Ale ładne, ale ogólnie chyba pozostaniemy przy tym. Taka za niebieska jest. A ten? Ten taki fioletowawy. Ale ładny mimo wszystko. Chyba z, chyba z tego skorzystamy. Co? Jak wam się podoba? Mi się podoba, no to ten, ten robimy. I to jest najgorsze właśnie robienie tutaj tych, yy, tutaj tych pierdków takich małych. Najbardziej, no i się nie zrobiło. No jak mam żyć?
Czy to się teraz zrobiło? Tak, teraz się zrobiło jakimś cudem. Nienawidzę robić tych małych. Czemu nie można, nie ma takiej opcji jak pokaż ściany? A może jest, ale ja nie ogarniam. Jest taka opcja jak pokazać ścianę, żeby oni mi mogli pokazać ścianę i żebym ja mógł to zrobić sobie w komfortowy sposób, czy nie ma ta- takiego czegoś? Może ja po prostu nie ogarniam. Później najwyżej, najwyżej się poprawi. No i dobra, musimy jeszcze zrobić po drugiej stronie. O, po tej właśnie. Musimy zrobić i zrobimy coś takiego tutaj, o. Czy to się nam zrobiło? Mam nadzieję, że się zrobiło. No dobra, nieważne, chyba się zrobiło. I tutaj. To bardzo ważna rzecz, żeby tutaj jeszcze zrobić. Bo później jak wejdziemy sobie w tryb pierwszoosobowy na Sima, wejdziemy sobie w tryb osobowy, to on będzie miał takie brzydkie ściany. A my nie możemy sobie na takie coś pozwolić, prawda? Dobra, chyba wszystko ogólnie, jeżeli chodzi o to pomieszczenie, już jest. I przetestujemy sobie od razu opcję, jakby to wyglądało z tą ścianą. Tak, wiem, znowu będzie trzeba malować, więc niepotrzebnie malowałem, no ale dobra. Niech, niech będzie. O, zobaczcie, że jakbyśmy zrobili coś takiego. Nie, i tutaj zrobimy takie drzwi duże. Te mega duże drzwi, te takie, patrzcie, takie. No patrzcie na to, no super to wygląda, nie? Tylko my to zrobimy trzy, tylko musimy zrobić inaczej. Robimy to tak, patrzcie, tu, tu. Yy, tutaj pojawia się problem. <laughs> Nie ma jak to zrobić symetrycznie. Tak trzeba zrobić symetrycznie. I czekajcie, i teraz trzeba robić coś, czego nie lubię robić, czyli przesuwać. No, no i teraz jest symetrycznie, no i zobaczcie, wejście jak do jakiegoś pałacu. A wydaje się, że jest teraz mm, ten, em, że jest bardziej tak poupychane wszystko. Ja lubię, jak jest tak poupychane, ale jak jest tako, tak dużo jest takich otwartych pomieszczeń, pomieszczeniów, to tak, nie, pomieszczeniów nie. Inaczej. Jaki to kolor? To był ten kolor? To jest ten?
Nie, ten jest jaśniejszy jakiś. To który żem wziął? To ten wziąłem? To jest ten? Mam nadzieję. Tak, to jest ten. Dobra. Okej, no i teraz trzeba przejść na ciemną stronę mocy i pomalować tak o. O, widzicie, te małe pierdki też trzeba kolorować. Nie lubię tego robić, bo te pierdki się ciężko koloruje. No i dobra, robimy teraz tu. Z drugiej strony. Niezbyt przyjemne zadanie, no ale trzeba je, je wykonać. Musi być wykonane. Bo wiecie, co by się stało, jakby nie było wykonane, nie? By dom nie był, nie, nie grał nam. Ale okej, mamy e, zrobione już tutaj e, te, to pomieszczenie. E, nie wiem, no i mamy też jakąś niewielką część jadalni. E, no i mamy nowy pomysł architektoniczny na podwojenie łazienki. Mm, nie wiem, jaki to ma sens zbytnio, a w tej łazience nie ma okien tej tutaj. E, no ale dobra, nie, nieważne. Czemu on jest w żywopłocie? Halo. Halo, czemu ty w żywopłocie siedzisz, ziomek, jedź do domu. Boże, co za gość. No dobra, nieważne. Zostawmy tego gościa, niech chce siedzieć w żywopłocie jak chce. Czasem pływa, no i bardzo dobrze. Pływanie to bardzo super yy, zajęcie. Ale dobra, co my musimy zrobić teraz? Nie mam pojęcia, co musimy zrobić, ale na pewno coś jest, bo wiem, że jest dużo rzeczy do zrobienia, tylko nie mam pojęcia, co teraz, od czego zacząć. Mm, więc może po prostu yy, sobie pomalujmy tutaj te ściany. Będzie łatwo. Ale jakie pomieszczenie my tu robimy? W końcu, finalnie. Bo te pomieszczenia są wąskie, one powstały tutaj tylko dlatego po to, tylko po to, że salon był za wielki i nie miałem co tutaj dać. Więc to jest minus budowania dużych domów. To jest bardzo spory minus. Dobra, przynajmniej pomalowane jest, nie? Dobra, ale pomalowane jeszcze nie jest to pomieszczenie obok. Bliźniacze pomieszczenie do tamtego. Czyli to pomieszczenie. I bliźniaczo do tamtego też nie wiem, co tu zrobić. Więc możemy tutaj, e, moje pomysły to są takie, o, na karcie społeczność może będzie ten, zrobimy tutaj ankietę, co zrobić tutaj. Moje pomysły to są takie, że możemy tutaj zrobić e, A, palmiarnię, B, e, możemy tutaj też walnąć e, jakiś taki kibelek wąski, ale to nie wiem, czy to będzie dobry pomysł z kibelkiem. Można spróbować, ale nie jestem jakimś zwolennikiem tego pomysłu. E, no i można też tu zrobić po prostu nic. E, po prostu takie, ewentualnie jeszcze jakieś małe, małe mini pomieszczenie możemy tutaj zrobić. Ale naprawdę takie baby baby. Bo tutaj mm, chodzi mi o takie pomieszczenie sypialniane, wiecie o co chodzi, nie? Ale nie jestem też jakimś zwolennikiem tego pomysłu.
O, tak lepsz, taka lepsza widoczność, nie? Ja to wymyśliłem teraz dopiero w osiemnastej minucie filmu. Dobra, no i e, trzeba zrobić jeszcze tą jadalnię. Nie. I w jadalni co? Ale w jadalni już tutaj pod względem tego zostawimy, tylko sobie przyjdziemy teraz do salonu i weźmiemy z salonu jakiś dywan, zabierzemy. Który zabierzemy? Wybier- wybierzemy mój ulubiony, e, czyli ten w innym kolorze. Mm, I w tym. Ale on jest za duży, więc go zmniejszymy. Jak się zmniejszało? Tak, o się zmniejszało. No właśnie, no i tak. Ewentualnie jeszcze trochę. Nie, teraz już za mało trochę. Więc go powiększymy o ciupinkę. No i super, no i taki dywan e, to się rozumie. Em, teraz wydaje się to pomieszczenie, że jest takie bardziej zagospodarowane. Cóż, co możemy jeszcze walnąć? Kominek walnijmy w jadalni. Czajcie kominek w jadalni. To jest klimatyczne. Wtedy. Możemy go walnąć tutaj tak o. Walnijmy go naprzeciwko tego krzesła tak o. W taki sposób. I na niego damy jakąś e, kozacką rzeźbę, która to jest taka ładna. Jakaś taka fancy. Uuu, ta jest fancy rzeźba. Zobaczcie, jaka super. Stateczek walniemy jeszcze, tylko sobie zmniejszymy. W sensie obrócimy widoczność. No nie, no nie niszczcie moich pomysłów. Czemu nie możemy tego postawić? To powinno się wszystko dać postawić tutaj, a nie jakieś wybrane rzeczy. Ciekawe, czy lwa możemy postawić. Lwa możemy. No dobra, ale e, czy możemy postawić takie rzeczy jak ta ręka na przykład? Tą rękę chyba mogliśmy. Więc dobra, no to dobrze, że mogliśmy. Jeszcze sobie postawimy jakiegoś małego kwiatka, bo roślinności nigdy nie za wiele. Eee, wiecie. Aha, jak nazwać taki kwiatek? O. No i super. Te, tego powiększymy delikatnie. Damy go tu. I symetrycznie damy go po tej stronie. I teraz uniemożliwiliśmy wejście na balkon, ale na szczęście po drugiej stronie jest e, dokładnie to samo. Mm, ale, no ale co jeszcze tutaj można zrobić? Żeby było tak bardziej komfortowo, to damy sobie żaluzje. Eee, one będą tutaj bardzo fajnie wyglądały. Wiecie, które damy? Damy moje ulubione. Damy sobie moje, moje ukochane żaluzje w szarym kolorze. Damy sobie takie żaluzje. No powiedzcie, że one nie są super. Czy one wam się nie podobają? Mi się mega podobają. Eee, no i co? No i teraz e, możemy te żaluzje dać jeszcze po innych. W innych pomieszczeniach. Tu jeszcze nie wiem, co będzie, to nie dajemy na razie. Dobra, tutaj na razie starczy.
No i oki. Eee, co możemy teraz zrobić? Możemy zrobić teraz lampki jakieś fajne. Tutaj. Ale po co lampka, jak nie wiadomo, jak tutaj. Wiecie co, co tu zrobimy? Nie wiem, czy kojarzycie takie stoliki dziecięce, ale możemy zrobić taki jakiś baby stoliczek, nie? Więc yy, zrobimy sobie jakiś taki, naprawdę taki... No dobra, może nie taki. Yy, jadalnia jeszcze raz. Idziemy do stolik, do stolików, powiedziałem, do stolików, halo. No. Yy, I dajemy taki stolik. Tylko go oczywiście pomniejszamy, żeby był dziecięcy stoliczek. No i czaisz, jest normalnie dziecięcy stoliczek. Pomniejszony. Dobra, to jest dziwnie jakoś, więc weźmiemy sobie jeszcze krzesełko. Patrzcie, jest duże, bo to je pomniejszymy, nie? Pomniejszamy każdy. No i patrzcie, jak fajnie, tutaj nie dajemy. No jest super, tylko jeszcze jakiś kwiatek trzeba walnąć, kwiatka jakiegoś. Rozumiesz, takiego, nie? Tylko tego akurat możemy powiększyć. No i jest kwiatek, no i jest normalnie jadalnia. Jest taka mega przytulna ta jadalnia, nie? Taka, jaka powinna być, taka miła, fajna, rodzinna atmosfera w tej jadalni będzie panowała. Kurczę, już nie mogę doczekać, aż zaczniemy normalnie grać już, nie? Wtedy sobie karier poszukamy jakichś zawodowych i będzie super. To był ten kolor, tak? Tak. I malujemy wszystkie ściany. Czyli coś naprawdę super. Superowego. No i zobaczcie, jak fajnie jest. Nie wiem jak wam, ale mi odpowiada wszystko tutaj. No zobaczcie, kolejna tutaj ścianka pomalowana już będzie. No i niedługo wszystko będzie pomalowane. No i zaczynamy robić kolejne pomieszczenie. Myślę, że jeszcze w tym, w tym odcinku... Nie, w tym odcinku chyba nie zdążymy. W sensie czas nas nie goni. Bardziej goni nas yy, <laughs> listopad i koniec listopada i vlogmasy. To nas najbardziej goni. O nie, za kominkiem nie jest zrobione, widzicie to? Jak się obróciłem na chwilę, to widziałem, nie jest zrobione. Teraz już chyba jest, mam nadzieję. O Boże, nie jest dobrze, bo zaczyna mi się chcieć siusiu. Trzeba otworzyć okno, bo znowu napalili w piecu, także się uduszę. No dobra, kochani, w ogóle zakończymy odcinek teraz, bo akurat muszę siku, przerwa na siku. Widzimy się jutro o godzinie szesnastej, pa pa.